Jezus siłą moc, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, by zwyciężał każdy dzień. Jezus siłą moc, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, by zwyciężał każdy dzień.
Wznieśmy swe ręce, bo nadchodzi Król. Skłońmy się Mu, chwały wznosząc pieśń. Niebu Jego chwale uwielbienie brzmi. Oczyszczone, uświęcone, bo On Królów Król. Wznieśmy swe ręce, bo nadchodzi Król. Skłońmy się Mu, chwały wznosząc pieśń. Niebu Jego chwale uwielbienie brzmi. Oczyszczone, uświęcone, bo On Królów Król.
W tę uroczystość Chrystusa Króla gromadzimy się, aby oddać Chrystusowi Królowi cześć. On jest Panem naszego życia, Jemu należy się też nasze uwielbienie, nasza miłość.
Królu mój, królu chwały, Tyś mój cel, me pragnienie. Jestem Twój, jestem cały, w Twoim każde mętnienie. Tobie woń sieją róże, tak uwielbią Cię Niech i ja Tobie służę każdą chwilą istnienia. Chcę się słowem Twym żywić, Tobą żyć dniem i nocą, aż do krwi się sprzeciwić, walczyć grzechu przemocą. Chcę się wyrzec wszystkiego, co do Ciebie nie zbliża. Chcę wśród ludu mojego głosić moc Twego krzyża. Oto jestem, mój Królu, na Twe czekam rozkazy. Nie znam ofiar ni bólu, chcę je pełnić bez zmazy.
Figura Chrystusa z koroną królewską, którą widzimy, uświadamia nam, że w dzisiejszą niedzielę przeżywamy niezwykłe święto, święto Chrystusa Króla. I jest to święto patronalne dla nas, księży Chrystusowców, oraz dla sióstr misjonarek Chrystusa Króla, które też pracują w naszej parafii.
W imię Trójcy Przenajświętszej, Ojca, Syna i Ducha Świętego, poznawszy konstytucję, ducha i zadania Zgromadzenia Sióstr Misjonarek Chrystusa Króla dla Polonii Zagranicznej, staję przed Tobą, wieczny i miłosierny Boże, a poświęcając się dobrowolnie na szczytną służbę Twojego Królestwa, prawdy, pokoju i zbawienia, odnawiam w tymże zgromadzeniu przez ręce Niepokalanej Bożej Rodzicielki śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa, postanawiając szczerze, że przy pomocy łaski Bożej i pod opieką Jasnogórskiej Pani żyć będę duchem tegoż zgromadzenia i zgodnie z jego konstytucjami. Amen.
Wyślij, Panie, te swoje służebnice, które z nieskończonej Twojej miłości wezwałeś do ściślejszego naśladowania Twojego Syna w posłuszeństwie, czystości i ubóstwie. Spraw, Boże, aby dalej szły wytrwale i wiernie drogą doskonałej miłości, na którą wstąpiły z gotowością całkowitego oddania się Tobie i radosnego poświęcania swoich sił i życia dla dobra duchowego Polonii świata. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Panie mój, wielbię Cię. Tylko Ty królem jesteś mym, tylko Tobie pragnę składać hołd. Tylko Ty królem jesteś mym, tylko Tobie pragnę składać hołd. Panie mój, wielbię Cię. Tylko Ty królem jesteś mym, tylko Tobie pragnę składać hołd. Tylko Ty królem jesteś mym, tylko Tobie pragnę składać hołd. Panie mój, wielbię Cię. Tylko Ty królem jesteś mym, tylko Tobie pragnę składać hołd. Tylko Ty królem jesteś mym, tylko Tobie pragnę składać Składać hołd.
Módlmy się za naszych księży Chrystusowców i siostry misjonarki w dniu ich święta, aby ich posługa była pełna mocy Ducha Świętego i przybliżała nadejście Królestwa Chrystusa do ubogich tej ziemi. Niech przyjdzie, Panie, do nas Twe Królestwo.
Syci nad pokarmie, to Pan mi daje ciało swe. Ten chleb syci nad pokarmie, ten chleb daje mi siłę do życia, ten chleb syci nad pokarmie, to Pan mi daje ciało swe. Jego chleb, święty chleb, Jego chleb, święty chleb z wieczernika. Wielkie i groźne jest imię Twoje, ziemia drży. Kiedy zasiadasz na swoim tronie. Jakże potężny, jak sprawiedliwy jesteś Ty, jesteś Ty, Królu Wszechświata, bądź wywyższony. Jesteś święty, święty, święty. Klękamy u Twych stóp. Jesteś święty, święty, święty nasz Bóg. Jesteś Królem, wielkim Królem. Klęka niebo, ziemia drży. Oddajemy pokłon Święty, święty, święty. Jesteś święty, święty, święty. Klękamy u Twych stóp. Jesteś święty, święty, święty.